Witam wszystkich serdecznie w kolejnym przeglądzie newsów. Jesteśmy już po wczorajszym pokazie gry Dying Light dwa. Jak dla mnie jest ok, ale nigdy nie byłem fanem tej gry. Pierwszej odsłony nie ukończyłem i trochę się od niej odbiłem. A więc nie jestem gotowy, aby powiedzieć coś więcej o drugiej części i chyba nigdy nie będę. Ale mogę powiedzieć, że premiera planowana jest na siódmego grudnia i to tego roku. No chyba że historia lubi się powtarzać i będziemy mieć powtórkę z rozrywki z Cyberpunka. Oby nie. A, i mogę powiedzieć, że będzie kolekcjonerka, którą możecie właśnie podziwiać, bo leci w tle. W sklepie P S Store pojawił się już preorder i mamy trzy wersje gry. Podstawową wersję gry za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, jakąś tam Deluxe za trzysta dwadzieścia dziewięć złotych i wersję na P S pięć jakąś hiperwypasioną, bo z dopiskiem Ultimate i na pewno w życiu jej nie kupię, bo została wyceniona przez jakiegoś człowieka zarażonego wirusem zmieniającego w zombie i kosztuje czterysta dziewiętnaście złotych. No matko, niedługo połowę pensji trzeba będzie oddać za te gry. I to jak na razie tyle. Jeśli jesteście zainteresowani tematem, ale pewnie nie, to mogę przygotować jakiś obszerniejszy materiał z tego pokazu. Dajcie znać w komentarzach. Ubisoft stwierdził, że dość przecieków z nowego Far Cry'a i czas najwyższy oficjalnie zaprezentować grę i francuski wydawca wrzucił do sieci gameplay z gry, który prezentuje się jak stary dobry Far Cry i fani poprzednich odsłon nie powinni się zawieść. Miłośnicy strzelanek także. Jedna z większych zmian co do poprzedniczek jest wybór płci głównego bohatera, czyli będziemy mogli zagrać chłopem lub babką. Dla mnie ok, premiera siódmego października. Sony na pokazie State of Play zaprezentowało drugą odsłonę Horizona zatytułowaną Forbidden West. Gameplay z gry został zaprezentowany z wersji na PlayStation pięć, inaczej być nie mogło. I już na pierwszy rzut oka widać, że graficznie tytuł ten został dopieszczony do granic możliwości. Jestem ciekaw, jak zaprezentuje się wersja na P S cztery. Dla przypomnienia tytuł ten wyjdzie na P S cztery i P S pięć, a pewnie po paru latach także i na P C. Wszak jedynka na komputery osobiste została wydana, a więc jest także duża szansa, że i druga odsłona pojawi się na blaszakach. Okej, ale przejdźmy do samej rozgrywki. Ogólnie będzie dużo tego samego, czyli walka z zwierzorobotami, które na swoich cielskach będą mieć punkty, w które jak przywalimy, dostaną większych obrażeń. Oczywiście walki z ludźmi także nie zabraknie, ale głównym zagrożeniem tym razem będzie niesprzyjająca pogoda i zbliżająca się wielkimi krokami ogromna burza. Z nowości, jakie dostrzegłem na gameplayu, to ala paralotnia, która ułatwi i przyspieszy schodzenie z wyższych części mapy i nurkowanie w głębinach, ale to już widzieliśmy we wcześniejszych materiałach. A, i będzie jeszcze linka, za pomocą której będziemy mogli dostać się szybciej na wyższe kondygnacje. I to w sumie na tyle. Ja czekam na ten tytuł. Obym ograł go już na PlayStation pięć. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie. Pozdrawiam i do usłyszenia.